Figura A B C D jest kwadratem o boku długości dziesięciu centymetrów. Odległość między punktami M i N jest równa sześć centymetrów. Niepokolorowana część kwadratu składa się z czterech identycznych, równoramiennych trójkątów prostokątnych i czterech identycznych kwadratów. I pytamy się, ile jest równe pole pokolorowanego obszaru w kwadracie A B C D. Zatrzymaj wideo, jeżeli chcesz spróbować samodzielnie rozwiązać te zadanie. A kiedy będziesz gotowy bądź gotowa, obejrzyj dalej, aby zobaczyć, jak to zrobić. Ponieważ A B C D jest kwadratem o boku długości dziesięciu centymetrów, to jego pole wynosi dziesięć do kwadratu, czyli sto centymetrów kwadratowych. Odcinek M N ma długość sześciu centymetrów i jest on podstawą trójkąta równoramiennego prostokątnego. W związku z tym, że mamy cztery identyczne trójkąty, to wszędzie tutaj mamy po sześć centymetrów. I z tego względu każdy mały kwadrat ma bok długości dwóch centymetrów, więc pole każdego z nich jest równe cztery centymetry kwadratowe. Przyjrzyjmy się teraz równoramiennym trójkątom prostokątnym. Możemy powiedzieć, że każdy z takich trójkątów jest połową kwadratu o przekątnej długości sześciu centymetrów. Przekątną kwadratu wyrażamy wzorem a pierwiastków z dwóch i wiemy, że jest ona równa sześć centymetrów. Podzielmy obustronnie przez pierwiastek z dwóch, by wyliczyć a, a następnie podnieśmy do potęgi drugiej, żeby obliczyć pole kwadratu. Zatem pole jednego kwadratu złożonego z dwóch takich trójkątów wynosi osiemnaście centymetrów kwadratowych. Ponieważ mamy cztery takie identyczne trójkąty, to z nich będziemy mieli dwa kwadraty o polu osiemnaście centymetrów kwadratowych każdy. Na koniec, by obliczyć pole zielonego obszaru, wystarczy od pola kwadratu A B C D, czyli stu centymetrów kwadratowych, odjąć cztery razy cztery centymetry kwadratowe i dwa razy osiemnaście centymetrów kwadratowych. Zatem otrzymujemy, że pole zielonego obszaru wynosi czterdzieści osiem centymetrów kwadratowych. Jeśli chcesz więcej takich zadań, to koniecznie zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję.